Restauracja hotelu Ibis Styles Bielsko-Biała tradycyjnie organizuje kolejną już 24. edycję festiwalu Golonki. Specjał ten cieszy się dużą popularnością, o czym świadczy ogromne zainteresowanie imprezą, na której sprzedaje się około 2,5 tysiąca sztuk golonek. W tym roku nowością będzie golonka wędzona, duszona w kapuście z grzybami i śliwkami.
Grzyby namaczamy, gotujemy je. Później podsmażamy na masełku z cebulką, dodajemy do kapusty, mieszamy kapustę, doprawiamy solą, pieprzem, zasypujemy to goloneczkami, dodajemy śliwki suszone i pieczemy w piekarniku około gdzieś 1,5 do 2 godzin.
Jest to inwencja całego zespołu, tak? My, mając już 24 festiwale golonki, zawsze jest jakiś hit, tego naprawdę dużo zrobiliśmy, także później po zakończeniu golonki już zaczynamy szukać inspiracji. Żyjemy tym cały rok i zawsze próbujemy gdzieś około lipca, sierpnia 5-6 rodzajów golonek, z czego wybieramy właśnie tą jedną taką, która naprawdę nam najbardziej smakuje. W tym roku właśnie jest to ta golonka wędzona w naszych masarniach, także to naprawdę jest zrobione na fajnym drzewie, jak najbardziej naturalnym. Bardzo duży nacisk kładziemy na jakość i mam nadzieję, że Państwo, próbując te golonki, będą mogli to również docenić.
Ponadto można będzie skosztować golonki po bawarsku na kapuście, nadziewaną borowikiem, nadziewaną żurawiną i chrzanem, po cygańsku z wędzonym boczkiem i świeżą papryką, czy też faszerowaną kaszą i borowikiem. Nie zabraknie biesiad z zespołem Kwaśnica Bavarian Band 18 i 26 października.
Gdzie będzie można spróbować golonek do woli, spróbować piwa z naszego browaru w Krakowie Stara Zajezdnia i potańczyć przy tym. Także serdecznie Państwa zapraszam w imieniu własnym, całej załogi hotelu i właścicieli hotelu.
Smakiem dań z golonki podczas festiwalu w Bielsku Białej będzie można delektować się codziennie przez cały październik w godzinach od 13 do 22.